Yeah. Ride with the mob, Hamdulillah. Check you and me, and do your job. Bird is the name, been baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane. Lamborghini.
Dobrze, dobrze. Jasne.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was z moimi widzami Among Us. Pozdrawiam mniejszym Tusie, pozdrawiam Rudą, pozdrawiam Krokieta, pozdrawiam Janusza Kaczora, pozdrawiam Laurę, pozdrawiam i pozdrawiam Tusiego i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. Już.
Dobra, to tu się startujemy?
No to idziemy. Do 10 minut taki filmik wystarczy.
Jasne.
Dobra.
No. Nie będę, mówię, oszczędzać swoim zdrowiu, to taka mówi lepiej, ale gdyby wrócili, to ona była w Norwegii i oni wrócili już z Norwegii, nie? Także mówi trudno. No, ale muszę powiedzieć. No. No i jeszcze wie pani co? Ona ma mamę u siebie, nie? No i ta mama
Dobra, co by tutaj zrobić?
była, guza se nabiła.
Proszę bardzo.
No i jeden dzień mówi wszystko dobrze, a na drugi dzień mówi, nie można się w ogóle ruszać, jakoś tak, nie chciała jeść.
O kurde.
No i
Znalazłem ciało.
do Chojnic, ona tam jest,
Aha, gdzie?
Ciekawe gdzie.
Przy komsach.
a w Chojnicach jest ten.
I myślę, że Ruda zabija.
No i ją zabrali, zrobili jej prześwietlenie tej
Nie, ja jestem teraz koło reaktora.
Tak, ale biegałaś za Tusią wcześniej.
głowy, no wszystko nic się nie stało.
Macie wybiegaliśmy we dwójkę, ja, Tusia i Paweł.
No to chyba na Rudą trzeba zagłosować.
Test na COVID. No i okazało się, że ona ma COVID-a.
Chyba tak, chyba na Rudą.
A Gośka mówi, ty,
Głos oddany.
ten Jurek mówi, był chory, ja, no i pewnie mam.
No nie, dawno nie grałam.
No, Among Us to super gra.
I mówi, nawet nie wie, gdzie to słowo.
Teraz są tu, wiecie, nowe przebrania świąteczne w tej grze.
Sklepie.
No i teraz mówi, nie pieprzę w dupę, mówi, chodzę w maseczce i koniec.
Tak, właśnie też zbieramy na nowego właśnie cuba.
Teraz może zmienię mapę na jakąś inną.
W sumie by trzeba było już wtedy chodzić w maseczku.
Mhm. To na jaką? Zmienić na Polusa?
Tak, mi się wydaje, że tak.
Dobrze.
Tak, właśnie, żeby była odległość, ale nieraz to się pchają. No ale ja już nie wiem, ja to chodzę więcej lat, to
Paweł, ty dołączyłeś?
A, przez pomyłkę wyszłem, sorry, jeszcze raz.
przecież po południu to jest problem,
Ten sam kod muszę wpisać.
Tak, tak.
bo to już wtedy te kolejki, to wszystko.
No już jestem, spokojnie, bo nie wiedziałem, gdzie wejść.
Dobrze, dobrze.
I wejdę na rynek i przywiozę 5 kilo, taki woreczek wezmę kartofli, chleb i do domu. Tylko że jak mróz, to nie będzie, no ale podjadę, bo i tak tam będę szła, to jak będzie, to będzie.
Na tej mapie możemy trochę zajść szukaniem ciała.
No tak.
Tak, bo obiady to częściej, nie?
No, to jest większa mapa.
No. No, a Gośka mówi, że u nich to leciutko, tak mówi, minimalnie tylko. No, tak, ja mówię, tak, no ale Gośka
Karta zeskanowana, to teraz lecimy dalej.
Trochę już zdążył wszystkich zabić.
Tak, Pawła oszczędziłem.
O kurde.
Może Mira teraz.
Paweł, grałeś kiedyś na tej mapie, czy nie?
Tak, grałem kiedyś ostatnio z takimi kolejnymi widzami i było fajnie nawet.
Okej.
5 minut filmiku dopiero co zleciał, więc jest git.
No to super.
to rzeczywiście, no oczywiście, że
To jeszcze zdążymy kilka rundek zagrać.
No tak, na dwie misje wystarczy.
tak. No, ale tutaj te chodniki są dobre.
No tylko na planty, no to lepiej nie wchodzić, bo no to tutaj to jest dobrze, tylko
Ojej.
to już jest tak zabawione. Ale my poszliśmy z Pawłem po bo Paweł, no, tak, nie wiem, jutro normalnie wchodzę na tą dwójkę, bo to na dwójkę muszę nacisnąć i
A nie, reaktor, dobra.
Kolejne.
Kolejny raz, każdy ma fartę do niego.
Ja nie chcę być impostorem więcej.
A może teraz grzyby?
Tak, może teraz być coś takiego.
Możemy.
Musisz Paweł dołączyć do nas.
Już, już. Teraz ja będę impostorem.
Oby. Życzę ci tego, bo ja już nie chcę.
No, oby, oby.
Ja na wszelki wypadek muszę się trzymać z daleka od krwi.
8 minut to już prawie i tak koniec.
Tak, to ostatnia chyba rundka, nie?
Tak, ostatnie.
No, chyba tak.
Ale pijankę upiekłem, ja nie mogę.
Dało się.
Dobra.
Gratulacje.
To tylko mi tak źle poszło.
Aha.
Tak.
Ale wy jesteście dobrzy w tą grę, ale ja trochę jestem lepszy w tą grę od was, bo ja ile lat już w nią gram.
Ile? Bardzo długo?
No chyba ze 3-4 lata.
No to rzeczywiście długo.
No.
No. Minuta czasu, to jeszcze jedna.
Grać jeszcze jedną?
Jeszcze jedna rundka.
To na jakiej mapie?
Na innej może być.
O, którą chcecie?
Nie wiem, próbujemy samolot?
Mhm.
On jest duży, trochę się poganiamy.
Oby nie na plaży, bo już na plaży byliśmy.
Nie, nie, teraz inna.
Nie, teraz nowa mapa.
Aha. Jaka to mapa, kurde.
Nie grałeś na niej nigdy?
Zaraz muszę sprawdzić i ocenić. Na tej mapie jeszcze w ogóle nie gram. Gram tylko na innych mapach.
Ona jest bardzo fajna, tylko też bardzo duża.
Dla mnie wszystko jedno. O kurde, ty cwaniaczku.
Krokiet na oczach zabił.
Nieprawda.
To nie
<laughs>
Musiało być prawda, bo jestem
wyszło mu.
Prawda, prawda.
koło kuchni, więc...
To Tusia.
<laughs>
Nie, to był krokiet.
Ja nie mogę głosować, bo mnie nie ma.
No nie. Dobra, zaufam Tusi.
No tym razem mu nie wyszło.
<laughs>
Po co biegłaś w tą stronę?
I papa. Dobra, kończymy, bo już jest 11 minut filmiku, moi drodzy.
Dobrze.
No to dziękuję wam bardzo za grę i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć, pa, elo, pa mordy.